Witajcie, kochani. Jestem tak stary, że pierwsze Gwiezdne Wojny widziałem w kinie. Po Imperium kontratakuje żadna z części nie wbiła mnie już w fotel. Nawet George Lucas zrobił wiele, żeby obrzydzić mi Gwiezdną Sagę. A potem, jak Disney kupił prawa do Star Wars, tak długo pukałem się w czoło, że odpadła mi dłoń. Na szczęście pojawił się serial, który dał mi nową nadzieję. A kiedy usłyszałem, że LEGO wydaje zestaw, z którego można złożyć kultowy statek o nazwie Brzeszczot, po prostu musiałem go mieć. To znaczy mój syn musiał go oczywiście mieć. Czy chcecie zobaczyć, jak się go nam składało? Nie? To i tak wam pokażę. Fani starych, oryginalnych części Gwiezdnych Wojen, patrząc na Brzeszczota, czują się jak w domu. Zresztą w Mandalorianie Brzeszczot spełnia również funkcję domu. Poza tym jest też więzieniem, bazą i oczywiście statkiem kosmicznym. A zaprojektował go wieloletni pracownik studia Industrial Light and Magic Dave Chiang. Model statku miał być początkowo całkowicie cyfrowy, ale w trakcie produkcji okazało się, że wydruk 3D jest tak dobry, że w serialu komputerowe efekty tylko wspomagają fizyczny model. I bardzo dobrze. Jeśli przyjrzycie się dobrze Brzeszczotowi, to zobaczycie, że jego kształt jest inspirowany bombowcami z czasów II wojny światowej i nieco nowszym samolotem szturmowym A-10 Guziec. Model LEGO, który zacząłem składać z Pawłem, a potem <laughs> kończyłem już sam, ma 1023 klocki. Niektóre klocki są bardzo unikalne. Wiem, bo zawieruszyłem 3 i za jasną cholerę nigdzie nie mogłem ich dostać. W środku statku jest zarówno sypialnia Mando, zamrożeni w karbonicie niemilcy, jak i tajny schowek. Brzeszczot z LEGO ma 14 cm wysokości i 38 cm długości, no więc jest całkiem spory. Na Allegro widziałem też zestaw pozwalający na podświetlenie całego modelu LEDami, co zapewne dodaje klimatu. No ale z drugiej strony nie wiem, czy nie zaburza to trochę zabawy, która przecież polega na otwieraniu i zamykaniu wszystkich klap i schowków. I tak, jeśli chcecie wiedzieć, ja, 50-latek, biorąc do ręki Brzeszczota, robię po prostu się nie da inaczej. To świetny model do składania, chociaż ponarzekać też można. No bo w zestawie jest kilka figurek, w tym oczywiście Mando, ale jeśli liczycie, że będzie to unikatowa figurka odziana w zbroję z Beskaru, to się mylicie. Za to Baby Yoda jest uroczy. LEGO po raz kolejny zdecydowało się niestety na nalepki zamiast nadruków na klockach, co mnie drażni, a raczej używając języka jakże popularnego w moim regionie Polski, nawet dżaźni. I nie mówcie mi, drodzy ludzie z LEGO, że nie da się inaczej, bo odpowiem wam krótko. Ja, Ale składało mi się ten model wspaniale i jest jednym z bardziej udanych.
A może by tak kupić drugi? Wtedy jeden byłby do podświetlenia, a drugi do zabawy. Tak, droga żono, w sercu nadal mam 14 lat. To niestety nie wszystko, bo mając model i figurki, postanowiłem nakręcić swój własny odcinek Mandaloriana. Wyszło jak zwykle.
Może tutaj agenci Imperium dadzą nam spokój, mały.
Przepraszam, panie, szukamy Sokoła Millennium? To taki dość zużyty statek.
Widzieliśmy, robocie. Kieruj się na południe.
Dziękuję.
Chodź, mały. W kokpicie możesz pobawić się moją gałeczką.
Przepraszam, wyszło marnie i żenująco. Zupełnie nie wiem dlaczego, bo na pisanie scenariusza poświęciłem jakieś 5 minut, czyli dłużej niż Disney na Przebudzenie Mocy. Przepraszam więc i znikam, lecz zanim odejdziesz, suba daj, bo tak każe obyczai. Nie, lepiej będzie po śląsku. Suba dej. This is the way. Chodź, mały, zapomniałbym o tobie.